Witam wszystkich bardzo serdecznie kolejny raz na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę, jak w bardzo prosty sposób za pomocą kamer przygotować automatycznie expose dla klienta, który by mógł sobie zobaczyć, jak jego projekt może wyglądać całego pomieszczenia z każdej ze stron. Będzie to seria krótkich odcinków pokazujących po kolei, co i jak należy zrobić od samego pomieszczenia do automatycznego expose, już na samym końcu na przykład jednego z korpusów, żeby posłać tutaj na produkcję. Także jeśli skończyli Państwo cały projekt, ustawili już wszystko, tak jak klientowi chcielibyśmy to pokazać, możemy to sobie zapisać do naszego expose. Tak? Pokażę, w jaki sposób to zrobić. Mianowicie najważniejszą rzecz, żeby to zrobić szybko i przyjemnie, żeby ogólnie to pokazać klientowi, na początku trzeba ustawić kamery. Ja już tutaj te kamery mam przygotowane. Robimy to w oknie zarys. Klikamy tutaj ikonkę kamery i mamy przygotowanych kilka kamer, gdzie w perspektywie pomiędzy nimi możemy się przełączać. Żebym ja wiedział, która kamera pokazuje nam który obraz, to je sobie od razu tutaj ponazywałem. Tak? Mamy tu na przykład widok ścianę górną. Tutaj w projekcie patrząc na zarys mamy widok z lotu ptaka. Te kamery Państwo mogą dowolnie ustawiać. Pełne ustawienia wszystkich kamer znajdują się z tej strony. Ja przeważnie to robię w ten sposób, że jeśli już ustawię sobie widok na jedną ze ścian, która by mnie interesowała, na przykład ta tutaj z kuchnią, całą widoczną, tak, to ustawiam tą kamerę w taki sposób, aby tu uniknąć zbiegających się linii, tak. I od razu tą kamerę zamrażam, żeby ją sobie nie poruszać, w perspektywie nie przesunąć, nie edytować, bo ona jest przygotowana już pod expose, tak. Tak samo tutaj na przykład kamera, widok ściana lewa. Tu wprowadzamy nazwę, ustawiamy, z jakiej wysokości chcemy patrzeć, po nastawieniu po prostu zamrażamy tą kamerę. No i to wszystko. Tak, tu też można kliknąć właśnie unikania zbiegających się linii. To polega po prostu na tym, że wszystkie linie, które są pionowe, one ustawią się równo. Mam nadzieję, że widać tutaj tą różnicę. Może to powiększę.
Tak, wszystkie pionowe linie z każdego obiektu będą równo postawione w pionie. Zamrażamy kamerę. Jeśli tych kamer mamy już wystarczającą ilość, która by nas interesowała, poustawiane tak jak byśmy chcieli, tak, to mam jeszcze jedną kamerę, którą chciałbym ustawić, to będzie widok strony pierwszej w moim expose dla klienta, tak. Mogę ustawić w taki sposób, jak mi się to podoba po prostu, jak uważam, że to będzie dobrze wyglądało dla klienta. Po prostu to potwierdzam. Przechodzimy tutaj do zakładki Expose i klikamy tutaj Auto Expose. W kolejnym odcinku będę pokazywał, jak tutaj nastawić ramkę bądź wybrać specyfikację, która by nas interesowała. Na ten moment na razie skupmy się, tak jak powiedziałem, na samych kamerach, tak? Czyli tak, tu od razu Auto Expose zaciągnie nam wszystkie widoki z naszych kamer oraz frontów pracy. I tu możemy odznaczyć sobie w tym miejscu na tworzenie, które kamery mają stanowić którą kolejną stronę, tak? Możemy zaznaczyć wszystkie naraz, może zróbmy w ten sposób, w tym miejscu. No, jeszcze raz musiałem się mylić. Dajemy tworzenie. O, teraz tak. Miałem po prostu zaznaczoną daną kamerę. Jeśli wybierzemy wszystkie, możemy wybrać teraz, w jaki sposób mają one być wyświetlane, tak, czy stworzone. No, jeśli damy sobie wypełnienie, no to to wypełni nam praktycznie za każdym razem na całą stronę. Później można ręcznie to do końca sobie nastawić w taki sposób, jaki my byśmy chcieli. Tak, damy sobie tutaj dwa razy wypełnienie, zostawimy automatyczne obliczanie i tu wybieramy. Od razu tutaj wskoczyła mi jedna specyfikacji, ale to też później Państwu pokażę w kolejnym filmie, które z tych kamer chcemy mieć w AutoExpose, żeby nam się to zrobiło po prostu same. Zostawiamy sobie widok strona pierwsza, to będzie na moim pierwszym miejscu, tak. Później tu aksonometrię sobie zostawię, widok w zarysie także. Front obszaru pracy, no tego niekoniecznie, nie potrzebuję tego, tak. Tak samo, czy widok na te drzwi moje tutaj z tą ścianę zewnętrzną, no też nie chcę z jednej ani z drugiej strony. Na moją kuchnię, żeby był widok, zostawię. Tutaj to też sobie wyłączę, tak. No i powiedzmy zostawię sobie tutaj tą moją specyfikację. No i co w takim <laughs> wypadku robimy, jeśli już mamy nastawione wszystkie widoki, które nas interesują. Wybieramy sobie ramkę, którą mamy przygotowaną wcześniej.
Te specyfikacje, o których mówiłem, no i po prostu potwierdzamy OK. No tutaj, czy chcesz je zachować? Nie. To już mam ten jeden arkusz początkowy, który testowałem, po prostu już go nie potrzebuję. Przez to program teraz przez jakąś chwilę będzie nam obliczał wszystkie expose, wszystkie widoki z kamer, które mówiłem, wraz ze specyfikacją. Tak, to jest pasek postępu. Tutaj już wszedł w specyfikację, wróci, sprawdzi, jeszcze zaciągnie od razu, obliczy na nowo wszystkie widoki. Raz przygotowana takie expose może nam posłużyć także do innych projektów. Tak, kwestia później tylko ustawienia odpowiednich kamer. Poczekamy na efekt końcowy jeszcze. Oczywiście czas tworzenia tego expose będzie długi w zależności od tego, jaki obraz tutaj myśmy sobie wybrali. Jeśli mamy tutaj widok kolorowy z krawędziami, odbywa się to dość szybko. Jeśli wybierzemy sobie fotorealistykę najwyższej klasy, to normalnie program wykona dla nas rendering i wklei tutaj fotorealistykę najwyższej klasy, tak. I teraz możemy sobie sprawdzić, tak. To jest pierwsza strona, kolejna strona, jak nam wyszła w zarysie, jak to wygląda, tak. Tutaj z wymiarami ładnie klient będzie widział. No i tutaj właśnie jest to, że to jest na przykład trochę mniejsze. Nic nie szkodzi, mogę to zrobić ręcznie, powiększyć sobie, tak. Chcę to obliczyć na nowo, tak. I ten konkretny obraz tutaj z tej kamery będzie obliczony na nowo, tak, czy też z frontu. W ten oto sposób. No i teraz przechodzimy do kolejnej kamery. Widok ściana górna, lewa, z prawej strony. Tak, i kolejny obraz. No i tutaj jest ta kamera z lotu ptaka. No i oczywiście specyfikacja też tutaj nam się pokazała.
Wtedy
I tak jak Państwo widzą, można to łatwo zapisać do PDF-u, wysłać po prostu klientowi z gotowym naszym szkicem. Na dzisiaj to by było na tyle. W kolejnym odcinku pokażę, jak przygotować właśnie taką oto ramkę, jak sobie ją zapisać, żeby ją później wykorzystywać do naszych projektów, żeby ona była uniwersalna, gdzie z automatu, zgodnie z danymi projektu, będą nam się pojawiały tematy, nazwy projektów, w jakim pliku, jaki klient, dodatkowe elementy, jakieś informacje, tak żebyśmy tutaj nic praktycznie nie musieli w tym edytować, tylko raz wpisujemy podanych projektu, program nam to będzie zaciągał. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania tego filmu. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.